Cześć Wam. Nazywam się Jaśmina. Jestem miejscowa, <laughs> kołobrzeżanka. Lubię to miasto i myślę, że nie chciałabym stąd wyjeżdżać, ale moje pasje mogą w przyszłości tego wymagać. Moja babcia zawsze powiadała, masz tutaj dyszkę, tylko nie wydawaj na głupoty. Natomiast dziadek, masz stówkę i kup sobie co tylko zechcesz. Jak to bywa u Kaszubów.
Cześć, jestem Gabrysia. W Kołobrzegu mieszkam około 10 lat, więc stosunkowo niedługo. Lubię to miasto, ale szczerze nie wyobrażam sobie tutaj mojej przyszłości. Jeżeli tylko los dopisze, to chciałabym stąd wyjechać. Moja babcia całe życie powtarza mi, że w życiu najważniejsi są mężczyźni i pieniądze. Weźcie sobie tą radę do serca.
Hej, jestem Zosia, mieszkam w Kołobrzegu tak naprawdę od zawsze, ale nie wiążę swojej przyszłości z tym miastem. Mam nadzieję, że uda mi się stąd wyjechać.
Cześć, jestem Ania. Pochodzę stąd, lecz nie wiążę z tym miastem przyszłości.
Cześć, jestem Alina. Jestem z Ukrainy, mam na imię Alina, jestem z Ukrainy. Mieszkam tutaj tylko 3 miesiące, ale już lubię to miasto.
Hej, jestem Marika. W sumie lubię tą dziurę. Moja babcia zawsze mi mówiła, żebym się nie garbiła i była z Lęborka.
Cześć, jestem Karolina. W sumie lubię to miasto. Moja rodzina mieszka tu od pokoleń, ale nie zamierzam tutaj za długo zostawać.
Mam na imię Asia. Nie mieszkam w Kołobrzegu, ale przyjeżdżam tutaj do szkoły. Moja babcia zawsze mówiła: ziemniaczki możesz zostawić, ale kotlecika koniecznie musisz zjeść. Przyjechała tutaj z miasta, które teraz leży na Ukrainie.
Cześć, jestem Natalia. Nie jestem miejscowa, ale Kołobrzeg mi się bardzo podoba i może w przyszłości tutaj zamieszkam.
Hej, jestem Kasia. Nie pochodzę dokładnie z tego miasta, ale mieszkam dosyć blisko. Ostatnio zastanawiałam się nad moimi korzeniami. Okazało się, że w mojej rodzinie jest kompletna mieszanka kulturowa i narodowościowa. Rosjanie, Niemcy, górale, Ślązacy. I na to wszystko składam się tu ja. Stoję tu dzisiaj przed wami i mam nadzieję, że występ wam się spodoba.
Dzień dobry Państwu, ja mam na imię Karol i nie pochodzę stąd, jednak Kołobrzeg naprawdę mi się podoba. Myślę jednak, że zostanę tutaj, jak mi w życiu nie wyjdzie.
Cześć, mam na imię Ola. Jestem córką Edyty i Dariusza, wnuczką Ireny i Jana, prawnuczką Marii i Tadeusza. To jest cała armia ludzi, która za mną stoi, która na mnie wpłynęła. Powstałam z miłości tych wszystkich osób.
Witam! No dobrze. Czuję, że jest potrzeba specjalnego powitania, dlatego zawołam koleżanki. Jaśmina, Ania.
Siemanko!
Do rzeczy.
Mówienie pod prąd powszechnym upodobaniom jest równie ważne, co mówienie zgodnie z rytmem serc. Czy zauważyliście, że w rozmowach o Polaku są zazwyczaj dwie miary? Albo mówimy o Polakach i Polsce generalnie i wtedy z ust nie schodzi niepodległość, AK czy Westerplatte, albo mówimy o znajomych Polakach i wtedy jak okiem sięgnąć wszyscy to durnie, nepoci, karierowicze, intryganci i tak dalej.
Nie, no tak nie może być. Że co? Że to bohaterstwo? Że to poświęcenie? Że to zrobili jacyś inni Polacy? Ja też jestem bohaterką.
Polakom jest źle ze sobą.
A tęsknota do swoich na emigracji? Wspólne śpiewanie hymnu przy medalach? Solidarność!
Nie no, stop, razem! Nie mówimy o chwilach ciężkich, ale o życiu codziennym.
Już zebraliśmy się, już jesteśmy na kupie, a zaraz wszystko szlag trafia.
Jeśli ten pan powie temu panu, że jest, no dajmy na to, inżynierem, to ten pan najprawdopodobniej krzywo się uśmiechnie i pomyśli, pewnie jakiś technik budowlany. Jeśli ja powiem, że jestem literatką, to pomyśli, że ma do czynienia z reporterzyną. Urzędnik będzie dla niego policjant,
Urzędasem. Glina!
aptekarz,
Piguła.
człowiek wesoły w jego mniemaniu, człowiek smutny, człowiek wierzący, a niewierzący.
Wygłupia się. Pozuje. To świętoszek. To bolszewik.
Stworzyliśmy naprawdę bogate słownictwo pogardliwych słów.
Henryk Sienkiewicz bronił kiedyś wielkiej aktorki Heleny Modrzejewskiej przed zawiścią rodaków. Dlaczego wytwarza się ta atmosfera sprzysiężonej niechęci, pełnego przekąsu obliczania zarobków wielkiej aktorki? Henryk Sienkiewicz nazwał tę zawiść platoniczną zazdrością.
Zazdrością.
Nie no, stop! Czemu ten pan śmieje się z naszej aktorskiej kariery, skoro sam na aktora nigdy nie celował? Ja tu nie gram!
Jaśmina, zaczekaj!
Nie!
Jestem młody, nie mam nic i mieć nie będę. Wokół wszyscy na wyścigi się bogacą. Są i tacy, którym płacą, nie wiem za co. Ale cieszą się szacunkiem i urzędem, bo czas możliwości wszelakich ostatnio nam nastał. Mogę włóczyć się i żyć z czego popadnie. Mogę okraść kantor, kościół czy przekupkę. Żyć z nierządu albo doić chętną wdówkę. Paradować syty i ubrany ładnie. A chyłkiem jak złodziej o zmroku wymykam się z miasta. Jestem młody, jestem nikim, będę nikim. Na gościńcach zdarłem buty i kapotę. Nie obchodzi mnie, co ze mną będzie potem. Tylko chciałbym gdzieś odpocząć od paniki, co goni mnie z miejsca na miejsce, o głodzie i chłodzie. Lecz panika, nie wiem skąd wiem, jest już dla mnie skończona. Lecz panika, nie wiem skąd wiem, jest już dla mnie skończona.
Nie siedź w tym przeciągu, bo się przeziębisz.
Wnusiu, co ty tam mówiłaś?
A może ci herbatki by tak zrobić?
Wnusiu, weź ten telewizor trochę głośniej. Ale wyciągnij tą łyżeczkę z herbaty, bo oczy wydłubiesz.
A kiedyś były inne czasy.
Słuchajcie, teraz opowiem wam historię, jak mój dziadek Jan poznał moją babcię Irenę.
Był to rok 1955 na dancingu w klubie Fregata w Kołobrzegu. Widzicie tą kobietę po środku? To jest babcia Irenka. A, chyba nadchodzi dziadek Jan. Przystojniacha, nie? To było po wojnie, więc było mało mężczyzn. Na jednego mężczyznę przypadały trzy kobiety i musiały ze sobą o niego walczyć. Jest! I tak, babcia Irena wyrwała dziadka Jana na dancingu we Fregacie w Kołobrzegu. Dzięki temu wydarzeniu powstałam ja.
Jestem super. Powinniście mi wszyscy zazdrościć. Ja jestem tutaj najlepsza i nikt tego nie zmieni. Wy wszyscy jesteście tylko drugoplanowymi postaciami. Ja jestem główną bohaterką. Wasi rodzice pewnie chcieliby mieć takie dziecko jak ja. Nie dorównujecie mi niczym. Ja jestem super i każdy powinien o tym wiedzieć. Zazdroszczę wam, że na mnie patrzycie. Będę występowała wszędzie, wszyscy będą znali moje nazwisko, pani dyrektor. Jestem super zabawna. Nie wiecie, jak być super, ale jak to super ludzie mówią, każdy orze jak może.
Ale ten dzień będzie super!
Dzisiaj nauczymy się nowego pojęcia, którym jest kundlizm.
Od kundlizmu się zaczyna i przechodzi w coś gorszego.
Zaczynamy czuć zawiść. Po czym zazdrościmy i jak to mówił Sienkiewicz, platonicznie zazdrościmy. Aby w końcu stać się kundlem, kundlistą, tudzież kundlmistrzem. Lub w ostatecznym i to najgorszym wypadku stajemy się kundlmistykiem.
Kundlizm polega na tym, jak pięknie, sprawnie oraz z elegancją możemy wykorzystywać i manipulować innych. A oto kilka przykładów.
Kundlizmu. A przykład pierwszy. Ja, dwóch. Nie widzą mnie i nie słyszą.
Kto jest super?
Przykład drugi. Widzą mnie, ale nie słyszą.
Ja też jestem super.
Przykład trzeci. Widzą mnie i słyszą.
Ale pani jest super!
Kundle będą krzyczeć najgłośniej, że przecież nie można grzebać w wadach narodowych, dawać wrogom broń do ręki, czy też, że teraz nie chwila. Ale szczerze nie pamiętam, kiedy uważałyby, że chwila jest odpowiednia na mówienie prawdy.
Chwila. Słuchajcie, jest na kundlizm sposób.
Chwila, słuchajcie, my go nie znamy.
Przygotujcie się na kundlizm.
Ale to właśnie nas.
<laughs> Dokładnie.
Przepraszam, masz może papier?
Ej, macie papier? Ona potrzebuje.
Ja nie mam, a ty masz?
No mam. Trzymaj.
Trzymaj. Dziękuję. A tak w ogóle to jestem Ania.
Jestem Alina.
A ja Marika.
Ja Karolina.
Ej, dziewczyny.
No.
Jak wrócę z truskawek, to kupię sobie iPada.
O, iPada też bym chciała mieć.
A ja kupię sobie psa. Ratlerka.
Bez sensu. A ja nie uwierzycie. No to po prostu jest plan idealny. Ja sobie kupię kolczyki z tym czymś, z tym czymś. Bez tego, ale z tym dingsem.
Tym?
Tak. No.
A który raz tu jesteś?
Pierwszy.
No, ja też pierwszy.
Ja już trzeci.
O, Jak ja bym była trzeci raz, to 3 iPady bym sobie kupiła.
trzeci raz. A ja kolejne kolczyki z trzema dingsami.
Trzema tymi?
No.
Arbeit!
Trzeba lecieć.
Lecimy.
Już czas, uciekam stąd. Najwyższy czas, uciekam do innej krainy. Już czas, uciekam stąd.
Ucieknijmy stąd na motorze i maj, i maj, kolorowy maj. Na, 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 na. I maj.
Gdy kiedyś stałam tu,
Stałaś tu,
na peronie ty,
właśnie ty,
wśród tysięcy mew pożegnałam się z wami, pa, pa, pa. Do widzenia, pa.
Do widzenia.
Pa, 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 pa. I pa. Do widzenia wam. Do widzenia wam. Pa, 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 pa. I pa.
Yellow bird, up high in banana tree. Yellow bird, you sit all alone like me. Did your lady friend leave the desk again? That is very sad, makes me feel so bad. You can fly away, in the sky away. You're more lucky than me. Yellow bird, up high in banana tree. Yellow bird, You sit on alone like me. Did you lady friends leave the nest again? That is very sad.
Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Ja na przymiarkę, na 10:00.
A, tutaj.
More lucky than me. Yellow bird up high in banana tree. Yellow bird, you sit on alone like me. Did your lady friends leave the nest?
Co pan robi?
That is very sad.
Wyjeżdżam z Polski, za granicę.
Z Polski?
Tak, do Niemiec.
Do Niemiec? Ale dlaczego pan wyjeżdża?
Wie pani, ja jestem muzykiem, klarnecistą.
Klarnecista! Ale dlaczego w ogóle? Czemu?
Wie pani, z takim zawodem jak ja, tutaj w Polsce mógłbym znaleźć pracę co najwyżej w supermarkecie.
Czekaj, czekaj, my
Ja mam pracę.
Zobacz, my śpiewamy.
40 milionów zostaje. A pan wyjeżdża? Nasza siła jest tutaj. Nie po to pana przodkowie walczyli za ten kraj, żeby pan go teraz zostawiał. Nie no, dziewczyny, idziemy. Ja nie będę z takim człowiekiem śpiewać.
Idziemy, ja nie będę śpiewać. Nie, nigdy.
Nie. Ja tu więcej dla pana ani nie gram, ani śpiewam.
Dokładnie.
Nie będę pana mierzyć.
Pewnie mi zazdroszczą, że ja jestem super.
Gdy się urodziłam, dziadek napisał do mnie list. Dał go do przechowania mamie i poprosił, żeby dała mi na 18. urodziny. List brzmiał tak. Wnusiu droga, jeśli będziesz chciała wyjechać z kraju, to się nie obrażę. Jeśli będziesz chciała z niego wyjechać, to będzie dobrze. Tylko pamiętaj, że twój dom jest tam. Droga wnusiu, wiem, że musisz zarabiać. Jeszcze nikt patriotyzmem się nie najadł. Staraliśmy się jak mogliśmy, by zbudować wam najlepsze domy. Przepraszam, jeśli to nie wypaliło. Przejechaliśmy długie drogi, by właśnie tu tworzyć waszą tradycję. Przepraszam, jeśli nie udało nam się stworzyć dobrego kraju, ale walczyliśmy za niego dla ciebie. Nie uciekaj. Nie bądź jak kundel.
Ale jeżeli kiedyś postanowisz wyjechać, to zrób to. Zrozumiem. Tylko nie zapominaj, że dom twój jest tam, gdzie rodzina, gdzie groby twoich przodków. Twój dziadziuś.
Jesień, jesień, chodzić, chodzić, błoto mokro, brodzić, brodzić. Jesień, jesień, chodzić, chodzić, rzeka mokro, brodzić, brodzić. Kołobrzeskie pejzaże, ojojojoj, kołobrzeskie, kołobrzeskie pejzaże.
Pety kupy na trawniku, hokus pokus fikumiku. Kwiat młodzieży w bluszczu liściach, deszcz ze śniegiem ścieków miska. Uzdrowiska, sklepy, parki, młodzi piją wciąż browarki. Żaba, grzyby, czaple w górze, politycy są w mundurze.
Pełne place, zapraszamy tu gołębie, tam kasztany. Błysk w strumieniu, tu parsęta. I tak wszystko dalej. Chyba każdy się tu pojęka.
Kołobrzeskie pejzaże, ojojojoj, kołobrzeskie, kołobrzeskie pejzaże. Zima, zima, zaspy zator, mróz to prestidigitator. Zima, zima, zaspy zator, mróz to prestidigitator.
Zima w plusie, brudy w rzece, gdzie ten szron na mej powiece, polskich kolęd rezonanse na ulicach, połamańce. Zakir kebab w brudnej gębie, z tyłu wróbel, z tyłu ledźwie, w sakwach pusto we łbie chmury. Muchy, mrówki, dom kultury, wino, piwo i pierdoły, ore, ore!
Hej, sokoły!
Polska nuda, kostka krzywa, o starość, panie, to pokrzywa! Cień uśmiechu w świeżych biurach, Bania Luka, brednia, bzdura!
Kołobrzeskie pejzaże, ojojojoj, kołobrzeskie, kołobrzeskie pejzaże.
Wiosna, wiosna, rośnie, kwitnie, baby kochać, choćby brzydkie. Wiosna, wiosna, rośnie, kwitnie, baby kochać, choćby brzydkie.
Sosny piękne ćmy kobitki, kochać młode rozwielitki. W szkole nuda, szlam w manierce, krzyk schabowych w poniewierce. Śpiewy dziewcząt przez sitowie, młody chłopak mruczy w rowie. Bocian wraca, mija górę, jeszcze wszystko wokół burę. Czas otwierać okiennicę, babcia patrzy na spódnicę. Młodzi ludzie pijąc grają, kamień rosa, wilki zając. Dwie jaskółki, cztery wrony, farmazony androny!
Kołobrzeskie pejzaże, ojojojoj, kołobrzeskie, kołobrzeskie pejzaże. Lato, lato, upał, rosa, każda baba chodzi bosa. Lato, lato, upał, rosa, każda baba chodzi bosa. Nie napiszesz długopisem, nie wyśpiewasz gębą. Jakie piękne jest to życie, co je mamy jedno. Nie po to jestem, by jak nie słuchać, ale by całym sobą być. Nie po to jestem, by jak nie słuchać, ale by całym sobą być. Nie po to jestem, by jak nie słuchać, ale by całym sobą być. Nie po to jestem, by jak nie słuchać, ale by całym sobą być.
Yeah!